Cześć, witam tu Natka Gnatka i witam w filmiku informacyjnym o mojej ponesonie i się nazywa Sad Moments i no, zaraz o niej opowiem całą historię. To było tak. Jej mama była kucykiem właśnie Pegazem i tata był jakimś, nie wiem, zmutowanym jakimś smokiem, coś ten teges i właśnie ją mama urodziła wcześniej, tak bardzo wcześnie, <clears throat> że miałam gdzieś około jej mama 18, nie wiem, 19 lat i właśnie musiała ją oddać do adopcji i właśnie ona się rozwijała w tej adopcji i tak dalej, ale ta mama ją tak kocha i jej da takie kucyki, kiedy będzie starsza i właśnie pewnego dnia zadzwoni do tego sierocińca, że ona ma ten jak to, że ma dostęp do takiej szkoły i że jej załatwią książki i tak dalej. I właśnie ona była w tej szkole, znalazła sobie taką przyjaciółkę, no i ona właśnie ona przez ten ogonek nie była za bardzo lubiana i takie dziewczyny takie niemiłe, które się wyśmiewają z takich, no można powiedzieć, innych kucyków, zmusiły, no jakoś przekonały jej przyjaciółkę, żeby ją wyśmiewać i tak dalej, no i wyśmiewała się z niej i w ogóle to ją bardzo zraniło, bo ona miała takie, można powiedzieć, słabe nerwy, że na przykład coś śmieszy ją jakiś żart, strasznie się śmieje do bólu brzucha, jak coś ją zasmuci, no to bardzo długo płacze, coś ją zdenerwuje, może się denerwować przez tydzień przez to i tak dalej. I właśnie one się pokłóciły i no kilka dni po tym stała się jakaś tragedia w szkole, że zadźgali jej przyjaciółkę, tą, z którą się pokłóciła, nie wiem, jakoś tak. Zadźgali, pobili i właśnie wszyscy zwiniali winę na nią, po te dziewczyny wzięły fałszywe zeznania i właśnie wszystko na tą oto kucałkę ten jak to zwaliły i właśnie ona jest w poważnych kłopotach i właśnie rodziców jak wiedzieć, nie ma z nimi kontaktu, nie ma do kogo się odezwać i właśnie jest w takim problemie i musi sobie znaleźć przyjaciela i tak dalej. I no. I to taka jej historia i właśnie, no, dlatego ma na imię Sad Moment, czyli smutna chwila. No i to tyle, jeśli chodzi o nią, bo no więcej jakiś można nazwać to Szyków jeszcze nie mam. No i jak macie pomysł na jej dalszy los, no to piszcie w komkach. No i o, bym zapomniała. Tą bransoletkę dostała od swojego przyjaciela, który właśnie nie wierzy w te kłamstwa, co mówiły te dziewczyny. No to subskrybujcie, łapki w górę, w dół też, bo w dół łapka to jest to samo co w górę, tylko odwrócona. No i cześć, pa pa.